Spokojnie. Zaraz się rozkręci.
No ładne cacko.
Ile pali? Pięć. Nieźle. A mój wagon dziesięć.
Dzień dobry, zastałem Jolkę? Chyba nie pomyliłem adresu.
Witam, dzień dobry. Coś pięknego.
O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny.
Klękać mi tutaj. Matka, córkę i zięcia błogosław.
Oj, córciu, córciu, już ty długo panienką nie będziesz. Już ci za mąż trzeba iść. Już ty panienką długo nie będziesz.
I bardzo dobrze. Urzędu potem do kościoła. Jak to załatwi, to niech ją bierze. Welon jeszcze jest, a to najważniejsze. A wódka się znajdzie.
Szczęście moje, jak to dobrze, że to na ciebie to trafiło.
Bo to młodzi się pobierają, że jedną pierzyną się przykrywa.
Nie łam się. Idź za nią. Ona tego pragnie.
Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Dobra, dogadajmy się.
Widziały gały, co brały!
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Do ostatniej paróweczki, proszę panią.
Barze na róże tańczy samba, wije się po niej czarna mamba. Wszyscy wołają o karamba, jaka ty fajna jesteś samba. I każdy chciałby ciebie mieć. Profesor, docent Alfons Cieć.
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to...
O, zobacz, bracie. Spójrz, jak oni się ruszają. Nie sądzisz, że polskim chłopakom też przydałoby się trochę luzu? Przykumaj te kocie ruchy.
Tu panienka, uklęknij przede mną wiernym. I chcąc nie chcąc, choćby myślę, zgrzeszysz.
Ja tam wódki nie lubię.
O,
Najwyżej wino importowane.
A, a jak zamiaruję na wsi na urzędzie się utrzymać? Tuż takiego raz, dwa zmarnują, z nogami zjedzą.
Eee, tam.
Eee, tam. A, tam, a.
Jestem taki sam, jak palec albo coś tam. Problemów rośnie stos, samotność ciężki los.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Idę na taras i wracam zaraz.
Nie chodzę, żeby pokuszenia uniknąć. To przystresniejsze krótkie młode.
Chłop dwie godziny sam, to tak jakby już nie był sam.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, <laughs> i karabin.
No jak, będziemy się bili czy godzili, a?
Grzeszysz, grzeszysz. W kościele cię nie widzę.
Ja się nazywam Pelagia Smolińska i chciałam powiedzieć, że z tym kurduplem Smoleniem nie mam nic wspólnego.
Mam takie pytanie lingwistyczne.
Kartograf, lingwista, hydraulik. Wierzyć się nie chce, że kawaler.
Poznałam go jako fachowca na delegacji.
Jednak wiesz co, wy faceci jesteście beznadziejni.
Do pewnych spraw trzeba mieć tak zwaną smykałkę.
Do kobiety trzeba się pofatygować, tak? Potem patrzysz Przesuwa się, tak?
Przecież to oszukaństwo!
Tylko troszeczkę, ale najlepiej prawie do końca. <laughs> A potem czekasz, aż ona się też troszeczkę przesunie, prawda? A potem po prostu jej mówisz...
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Nie przeszkadzaj, Kazimierz.
W czym?
W dyskusji.
A ty wiesz, czym taka dyskusja może się skończyć?
Masz na coś ochotę?
Na przykład?
A co chcesz? Na przykład, no nie wiem, na kawę?
Oj, łakomczuszek z pana. Ja widziałam, jak pan przełknął ślinkę.
Ty mnie tu nie cykaj, tylko gadaj jak jest.
Trafiła kosa na kamień. On z nią zrobi porządek.
Znamy się mało, więc może ja bym powiedział parę słów o sobie najpierw.
Ja tam jestem za równouprawnieniem, ale kobieta ma słuchać męża.
Chłopcy, chodźcie się napić.
Od trzech lat nie miałem nic w ustach.
Alkoholizm jest klęską społeczną. Alkoholizm jest chorobą. Przy dobrej woli można tę chorobę uleczyć.
Naprawdę nie wiem, co się stało, co ze mnie diabeł wstąpił.